Nie miałem wcześniej takiej okazji, by stać tak blisko potencjalnej Miss.
Miss Polonia 2016 zostaje kandydatka numer 20, Izabela Krzan. Szanowni Państwo, to Miss Polonia 2016, Izabela Krzan. Wielkie Państwa brawa!
No i stało się, mamy kolejną następczynię Pauliny Krupińskiej, Miss Polonia 2016, Izabella Krzan. Jesteśmy tak na świeżo po ogłoszeniu wyników. Jakie emocje ci towarzyszyły, kiedy usłyszałaś swoje nazwisko?
Pierwszy moment oczywiście napłynęły mi łzy do oczu, bo to jest niesamowita sytuacja, kiedy wyczytuje konferencjer twoje imię i nazwisko. Ale starałam się jak najszybciej powstrzymać, żeby wyjść godnie, uśmiechnąć się, żeby nie płakać, bo jak się rozpłaczę, to już mogiła, że tak to powiem, ale teraz dopiero dochodzi do mnie, jaka odpowiedzialność na mnie ciąży i mam nadzieję, że podołam temu bez problemu.
Masz świadomość tego, że z dnia na dzień, a w zasadzie z godziny na godzinę stałaś się osobą publiczną.
Szczerze mówiąc, jeszcze do końca nie mam tej świadomości, ale myślę, że to z czasem do mnie dojdzie. Wydaje mi się, że jestem odpowiednią osobą, aby być na tym stanowisku, bo znam siebie chyba sama najlepiej. No i myślę, że dam radę. Obecnie jestem na trzecim roku studiów. Studiuję ekonomię w Warszawie. Przeprowadziłam się tam właśnie na studia, ponieważ pochodzę z Olsztyna. Dodatkowo moje życie było bujne w różne sporty, na przykład 8 lat tańczyłam taniec towarzyski, grałam też siatkówkę ze względu na mój wzrost, a w tym momencie staram się po prostu ruszać w taki sposób, aby utrzymać swoje ciało w odpowiedniej kondycji.
Miałaś też jakieś zobowiązania zawodowe i teraz musiałaś zrezygnować z nich?
Na pewno kiedy wrócę już w poniedziałek, będę musiała uporać się ze studiami, ale dam sobie radę na pewno.
To, co już na pewno interesuje każdego mężczyznę i nie tylko, czy jesteś singielką?
Nie, nie jestem singielką.